Naszym kolejnym prelegentem będzie rolnik, innowator, właściciel firmy Agrocom Polska, pan Jerzy Koronczak. Pan Jerzy wyjaśni nam, dlaczego rolnictwo precyzyjne nie istnieje bez teledetekcji.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, bardzo mi miło, że mogłem do Państwa w tej formie się zwrócić i przekazać cały szereg informacji dotyczących rolnictwa precyzyjnego z akcentem na zagadnienie teledetekcyjne, na cały szereg fantastycznych zagadnień, które dotyczą rolnictwa pre-, precyzyjnego i wspierania go właśnie tym, tymi różnymi źródłami informacji o roślinach, o glebie z różnej wysokości. I tu mam cały szereg takich, mam nadzieję, ciekawych wiadomości, informacji, przykładów, które będę chciał Pań-, Państwu pokrótce przedstawić. Zatem naprzód. Jednym z takich najpopularniejszych rozwiązań jest pozyskiwanie danych z niskiego pułapu za pomocą dronów i tutaj właśnie taki mały przykład, który to za chwilę rozwiniemy. Więc mamy niski pułap, tu mamy też z niskiego pułapu tak, takie pola uprawne i nie tylko, także doświadczalne przedstawione w różnych fazach rozwojowych, różne rośliny. Wygląda znakomicie, ale, ale na pewno Państwo w środku ekranu zauważacie, że na tej fotografii widać wyraźnie różnicę, a muszę przyznać, że to jest pojedyncza fotografia, zatem nie ma nic, nie ma miejsca tutaj na żadne manipulacje, kombinacje. Różnice siedliskowe warunków glebowych, które tutaj widać, na, na tyle są duże, że te poletka mimo wszystko nie są jednorodne. W związku z czym odpowiedzią naszą jest zupełnie coś innego, czyli tymczasem spadamy na ziemię i tutaj mamy na przykładzie tego ciągnika przedstawiony skaner glebowy austriacki, który to za pomocą przygotowanych cewek wytwarza pole elektromagnetyczne, które oddziałuje na glebę na czterech głębokościach i na podstawie absorpcji tego pola przez różne cząstki gleby, różny skład mechaniczny tej gleby, powracający, powracająca wartość pola jest mierzona, przepisywana przestrzennie i w ten sposób tworzymy takie przestrzenne zobrazowanie różnic na polu, właśnie głównie w zakresie tego składu mechanicznego, można powiedzieć składu granulometrycznego gleby. Tutaj akurat na, na różnych przykładach w różnych porach roku ten skaner jest przedstawiony. A tutaj mamy zasady działania, gdzie widać, że z jednej cewki nadawczej, te cewki wtórne, tworzą pole i ten w dolnej części widać te wracające odbite pole, które to właśnie co sekundę te wartości są zapisywane i w ten sposób otrzymujemy informację o czterech głębokościach gleby, gdzie te informacje o składzie mechanicznym, poziomach glebowych, ewentualnie występowaniu jakichś gwałtownych zmian w glebie, czyli podeszwie płużnej, są zapisywane i przedstawiane. I tutaj, Szanowni Państwo, mam taki obraz tak zwanej przewodności elektromagnetycznej pozornej, którą tutaj widać i na czterech głębokościach jest przedstawiona. Te różnice są, powiedzmy, mimo wszystko znaczne. Zasada działania taka w praktyce skanera, czyli oprócz pomiarów wartości gleby, wartości fizycznych, możemy też go zastosować w wersji online. Mierzy, jest zamontowany z przodu ciągnika i za pomocą zarejestrowanych wartości, głównie tego składu granulometrycznego, albo tak jak widać tutaj w połowie w środku tego obrazu widać zalegającą podeszwę płużną na tej linii niebieskiej z czerwoną i tam po prostu ten, ta maszyna, czyli gruber głębosz zamontowany z tyłu ciągnika, który tu na obrazie się rusza wyraźnie, on pracowałby w tym miejscu wyraźnie głębiej, a w tych miejscach, gdzie takiej potrzeby nie ma, tam by, byłby wypłycony, czyli pracował płycej. W ten sposób oszczędzałby i elementy robocze, jednocześnie paliwo, czas i matkę ziemię, że niepotrzebnie jej nie pogłębia, nie wzrusza. Tutaj cały szereg przykładów zastosowania właśnie tego skanera elektromagnetycznego w różnym przeznaczeniu. Na ogół do uprawy gleby, czyli maszyny pracujące głębiej lub płycej, mogą taką funkcję wyka- wykazywać, czy to online, czy offline, a w lewym górnym rogu nawet jest przykład, że według wartości właściwości gleby można różnicować nawożenie azotowe. W tym momencie to już będzie druga czy trzecia dawka azotu podczas wegetacji wiosennej. Więc taka naprawdę innowacja. Tutaj przykład zamontowania różnych elementów tego, tego skanera na ciągniku i właśnie z przodu skaner jako taki. On w tych wersjach, które Państwu przedstawialiśmy, tych nowszych, zielonkawych na, na tych samochodach na początku pre-, prezentacji, no, ma nieco inną formę, ale zasada działania, sposób montowania jest cały czas ten sam, więc to jest dokładnie ta, te same urządzenie. I tutaj odczytując z przodu wartości skanowania elektromagnetycznego, te informacje są na żywo przetwarzane i zamieniane poprzez komputer pokładowy z terminalem do sterowania za pomocą siłowników hydraulicznych głębokością pracy maszyn tutaj przyczepionej w określonym zakresie głębokości. Tutaj mamy ro-, rozszerzone informacje właśnie o bloku elektrohydraulicznym, który to reguluje tymi dużymi siłownikami hydraulicznymi, z których jeden jest pokazany na prawej fo-, fotografii i on równolegle pracując z drugim reguluje głębokość całej maszyny, dopasowując ją, tą głębokość do lokalnych warunków, które aktualnie są wy-, wy-, wymagane, czyli nie potrzebujemy z-, zgłębiać gleby załóżmy na dwadzieścia siedem centymetrów, jak wystarczy załóżmy na dwadzieścia trzy, a może będą miejsca i na siedemnaście centymetrów. Zależność tu też jest dosyć prosta, gdyż każdy centymetr pracy głębiej na polu niż wymaga te-, tego gleba, sytuacja, uprawa roślin powoduje, upraszczając ogólnie, zużycie paliwa o jeden litr na hektar więcej. I tutaj mamy taki ładny przykład też, że można takie rozwiązania nowoczesne zastosować także na niesamowicie wiekowych maszynach. Tu jest akurat ciągnik K siedemset, który ma co najmniej trzydzieści pięć sześć lat produkcji radzieckiej, doposażony w dodatkowe anteny, układ izobus i także może przed ciągnikiem mierzyć przewodność elektromagnetyczną gleby, a zamieniając ją w kabinie na impulsy reguluje głębokość pracy za, zawieszonego z tyłu grubera, tutaj akurat marki Heterlink Vector. Kolejnym przykładem jest możliwość właśnie za pomocą sensora pozyskiwania informacji, zamienianie jej na, na, na przykład ilość wysiewów materiału siewnego na hektar. Operacja coraz częściej spotykana, czy to właśnie w wysiewach rzędowych zbóż, rzepaku, jak również bardzo często w kukurydzy. Tam akurat mają zastosowanie silniki punktowe, które to odpowiednio do jakości gleb, do składu mechanicznego potrafią te informacje dopasować i analogicznie na przykładach tutaj przedstawionych siewnika rzędowego właśnie przy siewie rzepaku czy zbóż można także te wartości regulować.
Tutaj takie proste informacje z, z programu, który te dane surowe analizuje, czyli w lewym górnym rogu przedstawione są ślady przejazdów po polu. Następnie na, na krzywych Gaussa można widzieć rozkład wartości czterech pomiarów na czterech różnych głębokościach. W lewym dolnym rogu widać ewentualne właśnie występowanie gwałtownych zmian w strukturze gleby na polu, tak zwanej podeszwy płużnej, a z prawej strony już jest gotowa mapka wynikowa, taka, która, którą możemy zaimplementować, przenieść do ciągnika, aby to ciągnik w formie offline regulował głębokością pracy zaczepionej maszyny. A tutaj jest zupełnie bardzo ciekawa informacja, czyli na tym samym polu z tych zależności potrafimy obliczyć też wilgotność względną na polu, która to niezwykle też istotną informacją okazuje się na przykład do nawadniania, gdzie różne systemy nawodnieniowe, czy to kropelkowe, czy na, na zasadzie zraszacza, można regulować ich ilość dawki tak zwanej wydatkowanej wody polewowej, czyli w jednym miejscu może mieć wielkość takiej dawki na przykład siedem, osiem, dwanaście milimetrów na metr kwadratowy podczas jednego przejazdu, a w innym może i dwadzieścia siedem. Zatem zależnie od warunków glebowych potrafimy dawkę polewową dopasować też do warunków wilgotnościowych, które są zmierzone teledetekcyjnie za pomocą tego skanera glebowego. I tutaj taki przykład przestrzennych czterech głębokości różnych warstw gleby. Proszę popatrzeć w lewym, w lewej części tego slajdu na zakres wartości pomiarowych. One praktycznie się łączą, a je, je, jednocześnie, jak spojrzycie Państwo, zupełnie różne są co do, co do kolorów, bo te zakresy są na, na poszczególnych głębokościach jednak zupełnie inne. I tutaj znowu chciałem nawiązać do teraz już nieco wyższego pułapu, czyli pułapu niskiego, teledetekcyjnego. I tutaj mamy taki przykład, można nieco kolokwialnie rzec, mocno wypasionej kamery. Jest to amerykańska kamera, która ma sześć obiektywów, multispektralna. Każdy kanał jest specjalnie de- dedykowany dla poszczególnych wartości w świetle światła bliskiej podczerwieni, światła czerwonego, między innymi i cały szereg różnych indeksów takich wegetacyjnych, życiowych, żywieniowych, jak również dotyczących wilgotności gleby, pokrycia tła glebowego. Można na podstawie zarejestrowanych informacji przez te sześć obiektywów zarejestrować, a na górze jest mały mapir, który to w dziennym świetle, czyli w paśmie widzialnym, pozyskuje równolegle cenne informacje, które też później można przetworzyć, o czym będzie jeszcze w dalszej części mojego krótkiego przedstawienia. I tutaj chciałem z wielką satysfakcją Państwu powiedzieć, że w wyniku naszych już dziesięcioletnich działań w tej bliskiej teledetekcji, jak również dwudziestoletnich praktycznie starań w rolnictwie pre-, precyzyjnym, jako pionierzy mamy wielką radość, wielką satysfakcję, że no, to już będzie prawie trzy, no, dwa i pół roku temu udało nam się zdobyć jako jedynej do tej pory w firmie w Polsce przez okres trwania trzydziestu kilku lat największych targów rolniczych Agritechnica w Hanowerze, czyli największa impreza na świecie, wyróżnienie za system do wspierania szacowania szkód w uprawach rolniczych, który tu pokrótce chcę Państwu przedstawić, czyli mamy możliwość, żeby za pomocą rozwiązań teledetekcyjnych z niskiego pułapu zarejestrować w sposób obiektywny, uczciwy i taki wręcz metryczny cały szereg właściwości gleby i roślin, które da się obliczyć. I tutaj taka drobna alegoria. Szkody rolnicze są niezwykle istotnym elementem nie, niestety uprawy roślin. Bardzo często powstają, są praktycznie niezależne, ale bliskość lasu, mnogość pożywienia powoduje, że uprawiane rośliny są atrakcyjnym, atrakcyjnym łowem dla różnego typu zwierząt, na ogół właśnie leśnych, ale też ptaków. Może się zdarzyć nie, niekiedy. Są to i osobniki dwunożne, ale niezwykle rzadko. I tutaj przedstawiam Państwu różne informacje, ale ogólnie można rzec, że one są określone niezwykle trudne do zabrania w czasie i w przestrzeni. I tu akurat w zakresie roślin wysokich, na przykład w kukurydzy, powstaje cały szereg szkód w, róż, w różnym czasie wegetacji, od wschodów, przed, przed wschodową, później po fazie wyrzucania wiech, tworzenia się kolb, nalewania ich i potem dojrzałości. Akurat trafię na różne grupy różnych zwierząt, czyli zaczynamy od dzików. Przy buchtowaniu, potem, potem bardzo często przegryzanie młodych, szybko rosnących roślin przez ogólnie przesuwacze, które, które mogą się pokazać właśnie ze strony zwierząt leśnych, czyli tutaj myślę o jeleniach, danielach, sarnach, a potem, potem znowu pokazują się także dziki podczas dojrzewania już kolb. No, no i w tym czasie to też jest rykowisko z jeleniami, zatem można powiedzieć spokojnie, że one często w tej kukurydzy mają się jak w domu. I tutaj no, po przekątnej też widać fotografię rzepaku. Rzepaki znowu są szybciej, schodzą w ciągu roku z, z pola, czyli są zbierane, nimi tworzą bardzo związaną strukturę, gdzie duży szereg łuszczyn na łodygach, łodygach bocznych jest sobą bardziej ściśle związany i tworzą wręcz taką ścianę nie do przejścia, co tutaj widać w lewym górnym rogu. W niektórych miejscach właśnie zniszczenia bardzo duże, gdzie zwierzęta tworzą taką enklawę. Można w uproszczeniu powiedzieć, że zasadniczo zwierząt w okresie wegetacji w lesie nie ma, no bo po prostu są w tym czasie na te terenach, na użytkach rolnych, gdzie mają mnóstwo pożywienia, muszą tylko zorganizować sobie jakiś dobry dostęp do wody i, i tam są. Informacje można zebrać bardzo śmiało i sprawnie za pomocą różnego typu yy, obiektów bezzałogowych. Tutaj mamy cały szereg płatowców, skrzydeł czy wirnikowców znakomitych, na ogół produkty polskie i nie tylko. Żeby precyzyjnie cały szereg informacji o roślinach, o glebie zebrać, do, dodatkowo wspieramy je z dokładnością różnych fotopunktów, które to za pomocą anteny G N S S obmierzamy. I tutaj teraz mamy taki przykład, gdzie widać, jak podczas przelotu zostały zarejestrowane punkty wykonania ortogonalnych fotografii, rzutów prostopadłych, wspierane tymi niebieskimi krzyżykami, czyli punktami. Na tej podstawie powstaje bardzo dokładna mapka. My ją łączymy na tym przykładzie właśnie z rozwiązaniami numerycznego modelu terenu ze skanowania laserowego. Łączymy i na tej podstawie potrafimy cały szereg informacji obliczyć przestrzennie. Tu, tu są akurat takie rzuty już chmury punktów i obliczenia wręcz poszczególnych punktów na poszczególnych wysokościach, w rzutach prostopadłych, w rzutach rzutach bocznych. I teraz tu mamy taki przykład właśnie szkody łowieckiej, gdzie dzięki naszemu autorskiemu programowi potrafimy te wartości bardzo precyzyjnie wyliczyć i scharakteryzować wielkość szkód na danym terenie, także właśnie w tej formie trzy D, co nas, no, za to otrzymaliśmy te największe wyróżnienie, można po-, powiedzieć, w tej branży, branży rolniczej. No i niezwykle jest nam miło, że jesteśmy pierwszą ekipą z Polski, która w historii w ogóle takie wyróżnienie otrzymała. Tutaj tak nieco nieskromnie się chwalę, ale z wielką przyjemnością. Zatem te rozwiązania w akcji. Tutaj teraz znowu wracamy do tych multispektralnych zobrazowań. Tu już przykłady właśnie szeregu upraw w świetle bliskiej podczerwieni. Tutaj już chcę Państwu przedstawić cały szereg znakomitych systemów satelitarnych jest, które powodują, że można w sposób ciągły obserwować uprawy roślin, jak również glebę w bardzo korzystnych warunkach i czasowych, i przestrzennych, i te dane można bez problemu wykorzystać potem do na przykład nawożenia azotowego, ilości wysiewu, jak również podejmowania innych działań, ewentualnie też kontroli, szukania jakichś anomalii, co też jest tematyką dzisiejszej tegorocznej drona, droniady i gdzie Państwo będziecie się pilnie starać, żeby szereg anomalii właśnie w roślinach wykryć. Tu, co, co prawda piksel ma dziesięć metrów, wiem, że to rozdzielczość jest zdecydowanie słabsza, ale nie, nie przeszkadza, żeby dopasować i także ogólny obraz pola mieć, jak również całego szeregu właściwości. W sposób automatyczny potrafimy takie pola, z nich potrafimy wydzielić szereg stref, które byłyby odrębnie traktowane właśnie na, za pomocą tych indeksów. I tutaj taki przykład podziału na pięć stref i, i możemy tutaj właśnie bez problemu na przykład dopasować nawożenie azotowe. I to, drodzy Państwo, Szanowni Państwo, się dzieje rzeczywiście, to, to już tak działa. Yy, bardzo prosto potrafimy te nawożenie przygotować, czy to proporcjonalnie, odwrotnie proporcjonalnie, według określonych dawek, według określonych zawartości substancji czynnych. Tutaj myślę o, o nawozach azotowych, czyli azocie w czystej formie i potrafimy dopasować do lokalnych warunków, przebiegu pogody, przebiegu wegetacji, tak żeby rośliny otrzymały w tych miejscach tylko tyle, ile trzeba do wydania określonego słusznego plonu, a jednocześnie, żeby był ten nawóz maksymalnie wykorzystany. Tu jeszcze chciałem tylko nawiązać, że można też nie tylko z wysokiego pułapu satelitarnego, nie tylko z niskiego za pomocą dronu, ale można także szereg informacji o roślinach odczytać właśnie z ziemi, czyli za pomocą naziemnych sensorów połączyć z informacjami o glebie i można optymalnie nawozić. I tu mamy taki przykład, to jest taki naziemny sensor zamontowany na ciągniku, który też za pomocą tych dwóch głowic z prawej i z lewej strony podczas jazdy odczytuje w sposób aktywny za pomocą światła L E D informacje o bieżącym odżywieniu roślin i przekazuje do rozsiewacza z tyłu. Tutaj takie dwa żywe przykłady podczas nawożenia czwartej dawki. Tutaj akurat nawożenie rzepaku. Tutaj mamy znowu na opryskiwaczu, czyli możemy w płynny sposób także odżywiać azotem za pomocą roztworu R S M, ale na przykład możemy też pokusić się o zastosowanie regulatorów wzrostu, żeby ograniczać, skracać źdźbła we właściwych miejscach, tam gdzie tej roślinności jest więcej i potencjalny plon może być większy, żeby się potem unikać wyle-, niepotrzebnemu wyleganiu. I mamy też w zestawie informację taką sprzed dobrych kilku lat, jak ten rozwój przebiegał i tu takie niesamowite urządzenie, czyli czujniki la-, laserowe, które zanurzają się w głąb łanu i za pomocą światła lasera omiatają rosnące rośliny, uzyskując cały szereg niesamowitych informacji w sposób bardzo szybki. Niemniej informacji jest bardzo dużo. Wynik jest taki, że te rozwiązanie akurat nie weszło do większej produkcji, niemniej stanowi taki duży krok milowy w pozyskiwaniu informacji o pokroju, o stanie roślin. Służyłoby też znakomicie do wykrywania na, na przykład występujących chwastów. Niemniej chwasty według wszelkich prawideł należy zwalczać wyraźnie prędzej przed wystąpieniem w tak dorosłych już fazach, bo wtedy to jest i niebezpieczne, i bardzo kosztowne. I tutaj mam informację, jak te diody wyglądają aktywne, bo właśnie w głowicy tak, takiego sensora też są w zakresie światła bliskiej podczerwieni i światła czerwonego, czyli gdzieś tak w zakresie plus minus sześćset pięćdziesiąt nanometrów do siedemset dziewięćdziesiąt nanometrów i tutaj kilkadziesiąt, kilkaset razy na sekundę informacje o odżywieniu roślin otrzymują, a w środku ta informacja w tym środkowym sensorze jest odczytywana i przetwarzana.
Tutaj akurat któryś slajd po prostu nie odpalił, ale, ale widać też na tym wykresie w tych trzech kolorach, zależnie od plonu, można powiedzieć, na, na ile rośliny mają, jakie mają wymagania pokarmowe i, i na, na ile trzeba zwiększyć nawożenie, żeby osiągnąć właściwy plon. Pole bardzo często między sobą różni się w znaczny sposób, a nie posiadając takich systemów prędzej, czy to satelitarnych, czy naziemnych, czy z drona, na ogół te dawki nawożenia azotowego były jednakowe, rośliny je wykorzystywały lub też nie. Część była nie, niewłaściwie dokarmiona, część była przenawożona. Można rzec, że zależnie od gleby, od ukształtowania terenu, ten nadmiar azotu mógł być niekiedy wymywany, wypłukiwany i gdzieś tam wodami powierzchniowymi wydostawać się i prędzej czy później mógł dotrzeć do Bałtyku. To są sytuacje niezwykle rzadkie, ale niekiedy tak mogło być, a dzięki zastosowaniu takiego systemu, proszę zobaczyć, na tym jednym polu dzielimy pole i wartość nawożenia potencjału plonowania od siedemdziesięciu procent załóżmy do stu trzydziestu procent. Taka mapka mogła powstać w wyniku całego szeregu różnych informacji zabranych za pomocą zdjęć lotniczych, map bonitacyjnych, przewodności elektromagnetycznej, map plonu i łączymy ją, tak jak tutaj jest, są przedstawione te mapki i ta najbardziej z prawej strony, łączymy w jedno i taką mapkę o potencjale plonowania średnio, czy to plus minus właśnie trzydzieści procent przedstawiamy do maszyny i możemy dopasować. I w ten sposób oszczędzamy na nawożeniu, zmniejszamy wy-, wyleganie, optymalizujemy dawkę. I teraz jest, szanowni Państwo, praktycznie taka pora roku, gdzie potrafimy spojrzeć na te najbardziej, czyli w górnym prawym rogu, tą fotogra-, fotografię o wykorzystaniu potencjału plonowania i bardzo często właśnie na przednówku ten rok w tym mo-, momencie jest nieco bardziej wilgotny, takich różnic aż takich nie będzie podczas dojrzewania, niemniej w normalnych latach nieco suchszych bardzo często te pole, pola wyglądają tak, że podczas dojrzewania różnicują się bardzo, gdzie wskazuje, że ten pla-, plonowanie jest różne w różnych miejscach, a jednocześnie nawożenie dopasowane na ogół było jednakowo, czyli bez dopasowania do poszczególnych miejsc, tylko aplikacja była w jednakowych dawkach. Mając te informacje z drona, z satelit, czy też właśnie z sensora naziemnego, potrafimy też informacje bardzo precyzyjnie wykorzystać. A tutaj chcę wszystkich młodych sympatyków zachęcić do dalszych starań, do dalszych działań, bo możliwości za-, zastosowania niskopułapowych obiektów latających w rol-, w rol-, w rolnictwie są niezwykłe.
Jest dużo możliwości, dużo pomysłów i na świecie, i w Europie, w Polsce także. Zatem życzę i cieszę się, że materia jest taka, że możemy wspólnie wiele dobrych rzeczy dla rolników, dla konsumentów, dla środowiska przygotować, wykonać, zastosować. No i, i możemy też wspólnie być z Państwem taką forpocztą wszelkich innowacji, bo tu można się wykazać. Zatem tymczasem bardzo dziękuję, zapraszam do kontaktu. Wszystkiego najlepszego.